Witam Was wszystkich serdecznie na moim kanale. Ja jestem TOMI P S V R, a to jest kolejny materiał o grach, które ukażą się na platformę PlayStation V R dwa. Ci, którzy oglądali mnie w poprzednim materiale, wiedzą, że miałem poważny problem, e, z moim mikrofonem. Udało mi się go naprawić. Może nie tyle co mikrofon, co cały ten, e, aplikację do niego, jak i, e, O B S-a, którego musiałem całego przeinstalować. Okazało się, że przeinstalowałem aplikację do, do tego mikrofonu trzykrotnie. Nic nie pomagało. E, musiałem też znaleźć, e, gdzieś na stronach jego ustawienie, żeby, e, ten mikrofon pracował tak jak, po-, tak jak pracuje w tej chwili, tak jak powinien właśnie pracować. E, po zainstalowaniu wszystkiego okazało się, że dalej jest jakieś trzeszczenie, dalej ucina mi głos. Nie wiem tak naprawdę co było, ale przeinstalowałem O B S-a, zainstalowałem, e, kompletnie wszystko od nowa. No i udało się, działa, także tyle z mojej strony na temat tego mikrofonu. Pamiętajcie, że jeżeli wpadacie tutaj pierwszy raz, koniecznie zostawcie suba i koniecznie zostawcie też łapeczkę w górę pod tym nagraniem. A teraz zapraszam Was do oglądania, bo myślę, że naprawdę warto. Na początek wlatuje gra Aces of Thunder, o której opowiadałem w moich ostatnich zapowiedziach. I gdy ten materiał wypuściłem już na YouTube, okazało się, dzięki czujności jednego z moich subskrybentów, że podałem złą datę premiery tejże gry. Jak się później okazało, nie podałem złej, tylko w momencie publikowania filmu okazało się, że w międzyczasie zmienili datę premiery z drugiego września na dwudziestego ósmego października. Teraz okazuje się, gdy tworzę ten materiał dla Was, data premiery została całkowicie usunięta, co widzicie na swoich ekranach, gdzie widać tylko zapowiedź gry, ale nie ma podanej daty premiery. Miejmy nadzieję, że nie będziemy czekać na nią kolejne kilkanaście tygodni i udostępnią konkretną datę już wkrótce bez kolejnych niespodzianek. Evil Inside to psychologiczny horror z perspektywy pierwszej osoby. Po śmierci matki i aresztowaniu ojca, nasz bohater Mark próbuje nawiązać z nią kontakt za pośrednictwem tablicy duchowej, która w tajemniczy sposób eksploduje, powodując, że Mark znika. Cała akcja Evil Inside rozgrywa się w tajemniczym domu, a właściwie w niemal każdym innym. Poznaj dom Marka, który nieustannie się zmienia, atmosfera będzie się powoli zmieniać, nic nie jest takie, jakie się wydaje. Pokonaj swoje lęki, staw czoła przerażeniu i prawdzie, ale przede wszystkim ciesz się prawdziwym horrorem.
Don't look back.
Flatout V R to wirtualna wersja pełnej adrenaliny gry wyścigowej Flatout, w której tanie, zardzewiałe i poobijane samochody rywalizują na zamkniętych torach. Studio Flat dwa V R chce wybrać najlepsze elementy z każdej gry Flatout i stworzyć oryginalną wersję przeznaczoną na V R. Co z tego wyniknie? Mam nadzieję, że długo nie będziemy musieli na to czekać. Gra, którą widzicie na swoich ekranach, to Bloody Hell Hotel. Jest to gra symulacyjna o wampirze prowadzącym hotel. Bloody Hell Hotel pozwala na bogatą kustomizację naszego przybytku i oferuje rozbudowany crafting, a całość zrealizowano w stylistyce przypominającej mroczną kreskówkę. W grze wcielimy się w wampira, który po wybudzeniu się z kilkusetletniego snu odkrywa, że jego piękne niegdyś posiadłość popadła w ruinę. By przywrócić jej pełnię chwały, postanawia wykorzystać wszystkie dostępne środki do renowacji. Jak w większości symulacji, tak i tutaj nie uświadczymy typowego wątku głównego, założenia fabularne ma stanowić tylko wymówkę do interesującej rozgrywki. Kolejna gra to Grimlord, która ma ukazać się już niebawem i przeżyjesz walkę w V R jak nigdy dotąd. Producent zapowiada, że w grze spędzisz ponad dziesięć godzin w kampanii dla jednego gracza i będziesz miał trzy rozdziały, z których każdy prezentuje inny krajobraz i masę unikalnych wrogów.
This is the monastery, a place of many secrets, a place darkness, lords in chains.
Z pewnością nauczysz się, jak skutecznie sobie z nimi radzić, wykorzystując wszystkie dostępne środki i dzięki setkom personalizacji broni możesz stworzyć naprawdę unikalne narzędzie do zabijania, które może nazwać swoim.
But you are an outsider. I offer you a way out of here, a certain degree of freedom.
W połączeniu z mechaniką walki opartą na fizyce możesz wykonywać wszystkie techniki walki dostępne w grze.
What you see now is a kingdom on its last breath, or all that's left to save it. I hate to admit it, but I wouldn't choose to trouble you if I had any other choice. You are our best kept secret. You are our last resort.
Greetings. I am Rayala. You'll have my support, my trust, and my faith.